Służebności w nieruchomościach. Cóż to takiego? Jest to ograniczone prawo rzeczowe, którego, które polega na obciążeniu jednej nieruchomości, tak zwanej, jest tak zwana nieruchomość obciążona, na rzecz właściciela innej nieruchomości i wtedy ta nieruchomość nazywa się nieruchomością władnącą. Jakie mamy rodzaje tej służebności? Jest to, pierwsze to jest służebność gruntowa, jest to najczęstsza forma występującej służebności, która polega na korzystaniu przypadającej właścicielowi władnącej nieruchomości. Przykładem może być służebność przejazdu przechodu. Druga rzecz to służebność osobista. Jest ona przyznawana na rzecz konkretnej osoby fizycznej i wygasa wraz z jej śmiercią. Trzecia to służebność przesyłu. Ustanawiana jest na rzecz przedsiębiorstwa, które chce ułożyć instalacje przesyłowe, takie jak linie energetyczne, gazociągi czy wodociągi, no i potem związane z tym serwisowanie. Grzegorz Krawczuk, Royal Solutions. Zapraszam do oglądania mojego kanału.